Trenerze, jakie pan ma wspomnienia z pracy w Łodzi?
Wspomnienia mam bardzo miłe. Wielu sympatycznych ludzi tam poznałem, no a przede wszystkim awansowaliśmy do Ekstraklasy i to na pewno gdzieś tam zostanie długo w pamięci.
Wraca pan na stadion, na którym świętował awans do Ekstraklasy. To będzie powrót sentymentalny?
A nie chcę mówić tutaj o powrotach sentymentalnych. Myślę, że każdy musi się zająć tym, co w danej chwili, czym się w danej chwili zajmuje i jestem trenerem Zagłębia. Pojedziemy tam walczyć z Ł K S-em, który wiadomo jaki ma cel. My jesteśmy jakby z drugiej strony, walczymy o to, aby pozostać w lidze, ale zrobimy wszystko, żeby tam zagrać dobry mecz i przywieźć dobry wynik.
Obecny Ł K S mocno różni się od tego, który pan prowadził?
Nie, myślę, że nie, nie, niezbyt mocno. Jest tam wciąż wielu zawodników, którzy byli, a myślę, że i sposób gry jest podobny.
Zagłębie w meczu otwarcia rundy wiosennej z Bruk-Betem udowodniło, że potrafi grać z czołówką pierwszej ligi i to napawa z pewnością optymizmem. Ale czy po spotkaniu z Odrą ten obraz nie został mocno zakłócony, zaciemniony?
Myślę, że i z Termalicą, i z Tychami zagraliśmy niezłą piłkę, natomiast ten mecz z Odrą totalnie nam nie wyszedł. Nie układało nam się zupełnie nic. Nie wiem, jaki do końca był tego powód, czy to ten trzynastego marzec, oczywiście mówiąc żartobliwie tutaj, ale wierzymy w to, że zagramy tak, jak właśnie pokazaliśmy się i w tych sparingach w okresie przygotowawczym, i w meczu z Termalicą.
Dziękuję.
Dziękujemy.